Dzień dobry, witam was ponownie w tym bardzo fascynującym fangame'ie, którym nie grałem długo. Miałem go przejść od razu, ale... Ale, no... Ech. Ha, wiecie, miało być dobrze, a wyszło jak... Jak zawsze. I teraz jest ciemno. Nie wiem, czemu jest tak ciemno. Aj, bo mi się nie podoba ta ciemnica. A... Aj, bo mi się da ta ta ta. A, b, d, lis. Nie, to nie zna to nie znaczyło, że on jest blisko. A, b, d, Nie, to dalej nie znaczyło, że on jest blisko. Ej, co? Gdzie on był? Aha, no on był w ofisie gdzieś, ale no nie widziałem go. Patrzyłem lewo, prawo. Boże, czemu jest ciemno, jak jest ciemno? Okej. Widziałem rączkę. Ale to wszystko jest aż tak ciemne, to jest... To jest troszkę... If you ask me, to jest trochę... Hmm. To jest troszkę... Mm-mm. Jakbyś spytał mnie, czy to jest dobre, czy złe, powiedziałbym, że to nie jest dobre, bo jest złe.
Jak miałbym powiedzieć, za co cenię tą grę, to cenię, cenię ją za to, że za tym... Cenię ją za to, że jest FNAFem. I jest powiązana z pięcioma koszmarnymi no- nocami, więc... Uh, więc you know, if you ask me, jest, ta gra jest FNAFem. Jakbym miał powiedzieć, jakbym miał ocenić, dlaczego gry są FNAFem, to bym właśnie powiedział, że ta gra jest najbliżej bycia FNAFem. FNAFem, którego mi brakuje w moim życiu. Kurde. Ha. Aha. A, to wszystko będzie działało z opóźnieniem. W ogóle zdanie, jeśli miałbym cenić tą grę za co, to za to, że jest FNAFem. W jakim stopniu angażuje się w moje życie. Nie, co? Gdzie jest Freddy? Freddy mi już przeszedł? Nie, Freddy dopiero wszedł do Venta. Co, gdzie był Freddy? Jezus Maria, spokojnie. Nie wszyscy naraz. Czekaj, co stało mi w biurku?
E, D, B, D, B, D. Weź te łapska. To jest, to jest noc, która można by nazwać Dark Mode. Nie. No come on! No nie! What the hell is going on here? What the hell? Uh... Uh, d, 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 d. Look. To, B, D, M. D, D, B, D, B, D, co?
O co chodzi? Okej. No nie gadaj, że reszta też będzie. O, o nie, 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 błagam. Czemu wszystko... Guys, powiedzieć, że ja nie rozumiem tej nuty, to jak nic nie powiedzieć. Mm.
O Boże. Przeszedłem, przeszedłem, nie wiem, co się stało. Nie wiem, co to było. Memory. O. I, al- I always come back, co? Oho. Ale to nie jest koniec, prawda? Ale o co, o co chodziło? Znaczy, okej, no Golden Freddy zatrzasnął. No szósta, no, no pewnie. Mamy ekstrasy. A, czy ekstrasy były? Ale jest noc szósta.
Yo. Można wszystko zobaczyć. Hmm. A, nie mogę. Bo tylko zginąłem od Bonniego i do niego tylko mogę dostać jumpscare. Trochę słabo. Są collect end. Czy ta gra ma pięć zakończeń? Czym jest no szósta w takim razie? Chcę zobaczyć, chcę zerknąć. Aha. Czekaj, co? Night one? O czemu? O mój Boże, czy... Um. Jej, ale zjumpscarował mnie też Freddy. Mam kolejny jumpscare, bo Freddy mnie jumpscarował, ej, nie. Nie rozumiem, to, to, to o co... O? O... Czemu nagle odcięło mi zasilanie? Czemu... Czy... Na tej wiele pytań nie, nie dostaniemy odpowiedzi.